Dzień dobry, jest szesnastego czerwca, osiemnasta trzydzieści i pół. Witamy w naszej audycji Poranny Papieros z Marianem Y. I już mamy pierwszego słuchacza. Słucham, halo?
Dzień dobry, dzień dobry. Czy już na antenie jestem? Na żywca?
Oczywiście, ładuj waś.
Na żywca? Tak?
Tak.
E, mam takie y, pytanko, y, takie w sumie, no, pytanie w sumie mam. Takie, czy mogę się lękać raz na jakiś czas?
Chodzi panu o strach, tak?
Jak papierosa nie zapalę, to tak jakieś drgawki mnie dopadają.
Proszę pana, proszę pana, broń Boże. Nic się nie bać, nie lękać i trzymać się.
Ale co ja mam, panie redaktorze, zrobić, skoro y, między, y, w okolicy między y, udem a łydką mam takie... No i panie redaktorze, proszę mi na ten temat odpowiedzieć.
Proszę pana, muszę pana piekielnie zmartwić. Jest to klikietum cormixum i to bardzo zaawansowane.
Radziłem się różnych paramedyków, y, Kaszpirowski, y, przebyłem intensywny kurs szkolenia reiki w trzecim stopniu dan i tak dalej, i tak dalej. I w ogóle, no nie mam pojęcia, każdy łękotki mi leczył, wy, wycinali kostki, tam kości rozciągali. No i dalej takie. No sam pan słyszy.
Proponuję natrzeć kolana główką czosnku, zjeść y, niedojrzałego arbuza, położyć się pod zlewozmywakiem, do tego przynajmniej dwa razy dziennie stepować, palić papierosy, bardzo często palić papierosa i bosanowy, dużo słuchać bosanowy, leci jazz na radio Wrocław chyba.
Nie no, jazz to tak nie za bardzo, tam lepiej tam pieczar polo. Ale mam taką swoją teorię, dlaczego tak mi właśnie yy, między łydem a yy, łydem a, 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 a łękotką tak robi takie ten. To chyba w wyniku bardzo częstej yy, teleportacji, no, normalnie.
Zaraz, zaraz, czy ja dobrze usłyszałem, czy mówił pan, że potrafi się pan teleportować?
W zasadzie tak.
Nie, nie, pan mnie źle zrozumiał, nie chodzi mi o dyk, dyk, dyk albo jakieś tam klik, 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 czy, czy cyk, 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 cyk. Chodzi mi o pana manualną zdolność dematerializowania ciała swojego w jednym miejscu i analogicznie materializowania go w drugim.
Yy, zasadniczo tak, mam takie urządzenie. Yy, rewelacyjnie spełnia swo swoją funkcję. W każdej chwili można się teleportować. Czy mam to zademonstrować?
Jeżeli by pan mógł, to byłbym szalenie zobowiązany. Czy mógłby pan przykładowo teleportować się do nas do studia?
Tak, w takim razie okej.
Wywiad z tajemniczym teleportującym się człowiekiem już dosłownie za parę sekund, ale dajmy chwilę naszym sponsorom. Spotkajmy się po przerwie. Zostańcie z nami.
Reklama.
Zajarałbyś pecika? Tytoń Casablanca.
Od wieczora do poranka.
Ach, ach, jak pali! Mm, nalewki, błagam!
Normalnie dostaję bzika, gdy się nie napiję nalewki od kwaśnika.
I po deklamie. Witam ponownie, kochani radiosłuchacze, akurat w samą porę, gdyż lada moment, dosłownie za kilka sekund spodziewamy się naszego wspaniałego gościa, samoteleportującego się tajemniczego człowieka. O, właśnie już jest!
O, witam, witam, witam.
A, widzę, że kolanko klikieta jak złoto.
Klikieta, ale... Ale już mniej klikieta normalnie kolanko, bo się nie boję, bo, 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 bo piję mleko co ranko.
Aleś mnie pan zadziwił z tym teleportowaniem, myślałem, że to w Star Treku tylko.
No właśnie, bo to teges y, urządzenie dostałem normalnie z, ze Star Treka, y, znaczy od filmowców, którzy tam y, urowali strasznie. Zajebali normalnie kapitanowi Picardowi i dali mi za flaszeczkę bimberku y, rodem y, od dziadka Franka. Normalnie.
Pan to ma fajnie, takie podróże teges, ja tu siedzę jak ta ciota.
No jak to? To, to się możemy normalnie zabrać, yy, zabrać i normalnie teges.
Teleportowałby pan mnie w cholerę stąd?
No to teleporty wystarczy na pięć, sześć, nawet siedem osób, tak mi za, zapowiadali normalnie twórcy Star Treka. No, jeżeli nie, to niestety połowę pana zostanie w studiu, a połowę się teleportuje tam, gdzie ja.
Żadna strata. Proszę pana, muszę się tylko jeszcze momencik pożegnać z widzami, dobrze? Bo bardzo się do nich przywiązałem przez ten czas.
Yy, Ameryka, teges, wszystko jest wiadomo.
Fuck off! Cmoknijcie mnie w pałę! Buuu, kurwa, jak ja nie cierpię tego radia. Aaaa, spierdalam stąd. Zabieramy się, panie kolego.
W takim razie, okej!